Wawer to jedna z najbardziej zielonych dzielnic Warszawy. Nie oznacza to jednak, że nie zmaga się z negatywnymi skutkami zmiany klimatu. Ulewne deszcze, lokalne podtopienia czy z drugiej strony susze i upały to zjawiska, z którymi mierzą się jej mieszkańcy.
Jak najbardziej Wawer jest takim miejscem, gdzie niestety, i to podkreślamy, nie mamy kanalizacji deszczowej, więc woda z dróg rozlewa się po okolicznych obszarach.
Jednym z największych wyzwań w dzielnicy jest gospodarowanie deszczówką. Projekt Szkoła przyjazna klimatowi, modelowe centrum edukacji na temat łagodzenia i adaptacji do zmian klimatu w mieście jest odpowiedzią na to wyzwanie.
Ten projekt daje nam możliwość znalezienia rozwiązań podczas innych remontów, modernizacji, jak retencjonować wodę, gdzie tą wodę zagospodarowywać. Dodatkowo będziemy chcieli zachęcać inne nasze jednostki publiczne, aby wykorzystywały wiedzę zdobytą podczas tworzenia tego projektu i tych rozwiązań u siebie. Czy to Z G N, czy to Ośrodek Sportu. Warto korzystać z tego, co już dzisiaj wypracowaliśmy.
Głównym celem naszych działań było zwiększenie świadomości na temat negatywnych skutków zmiany klimatu. Projekt zakładał stworzenie modelowych rozwiązań pozwalających na adaptację do tych zmian. Na terenie szkoły posadziliśmy drzewa i krzewy, stworzyliśmy ogrody deszczowe i łąki kwietne, założyliśmy zieloną ścianę i zielony dach. Rozbudowaliśmy także ogród warzywny i posadziliśmy w nim krzewy owocowe. Co ważne, wszystkie rozwiązania zostały zaprojektowane i wykonane tak, aby możliwe było powielenie ich w innych miejscach.
Dzieci podczas tego całego projektu, nie tylko dzieci, ale nawet mocno zaangażowani nasi nauczyciele, zobaczyli, w jaki sposób można gromadzić deszczówkę, można zbudować zbiorniki, ponieważ mieliśmy tutaj tereny mocno zalewowe, a projekt ten trochę nam odwodnił ten nasz teren i myślę, że to nauka w ogóle gromadzenia wody przyczyniła się bardzo do podniesienia świadomości ekologicznej wśród uczniów i wśród naszych nauczycieli, wszystkich naszych zresztą pracowników.
Bardzo cieszymy się, że jesteśmy w tym miejscu, bo widzimy efekt procesu trwającego kilka lat. Jego początek sięga roku dwa tysiące dziewiętnastego. To wtedy prowadziliśmy szkolenia z architektami krajobrazu i projektantami i zastanawialiśmy się, jak zagospodarować deszczówkę zalegającą na pobliskich ulicach. Przy współpracy z dzielnicą Wawer dla terenu Szkoły Podstawowej numer sto dziewięćdziesiąt pięć przy ulicy Króla Maciusia Pierwszego opracowaliśmy wstępną koncepcję zagospodarowania terenu, a dzięki dofinansowaniu pozyskanemu z Funduszy Europejskiego Obszaru Gospodarczego koncepcję przekuliśmy w realne działanie.
W tym projekcie zależało nam, aby przestrzeń wokół szkoły nie służyła wyłącznie retencji, nie była tylko przestrzenią edukacji o adaptacji do zmian klimatu, tylko była miłą przestrzenią, z której uczniowie będą chcieli korzystać, żeby spędzać czas, żeby była przedłużeniem sali lekcyjnej. Dlatego zaprosiliśmy do pracy nad projektem tej przestrzeni uczniów szkoły. Zorganizowaliśmy wspólnie z fundacją kilka warsztatów, w której z uczniami testowaliśmy różne rozwiązania w terenie, badaliśmy wielkość, skalę, odpytywaliśmy albo rozmawialiśmy o tym, co byłoby potrzebne i co sprzyjałoby temu, żeby przyjemnie z tej przestrzeni korzystać. Odpowiadając na pytanie, czy warto włączać użytkowników w projektowanie przy tego typu projektach, wydaje się, że wystarczy spojrzeć na ostateczny efekt, na to, jak ta przestrzeń działa, żeby zobaczyć, jak duży wkład w realizację mają użytkownicy, czyli ma młodzież szkolna, która korzysta z tej przestrzeni. I jak wiele elementów, które w tym projekcie są realną wartością, nie ma charakteru materialnego albo czysto estetycznego.
Chodzę tutaj od siedmiu lat i tak naprawdę jest to też e, część mojego życia i na pewno chciałam, żeby w jakiś sposób ta szkoła miała inne możliwości pokazania i zaprezentowania. Bardzo chciałam, żeby było tu coś nowego. Jak wychodzę na przerwę, to przez okno widzę naprawdę dzieci, które się śmieją i bawią i cieszą, że mają takie podwórko.
Aby wprowadzić zmianę, trzeba znaleźć osoby, które będą jej ambasadorami. Dlatego w ramach projektu przeprowadziliśmy szereg działań edukacyjnych. Pracowaliśmy z nauczycielami i uczniami. Prowadziliśmy szkolenia, konsultacje i praktyczne warsztaty, podczas których wspólnymi siłami tworzyliśmy miejsca gromadzące deszczówkę, wspierające zapylacze, ale i małe ssaki. Uczyliśmy się także, jak edukować na temat zmiany klimatu. Cenna w tym obszarze była współpraca z norweską partnerką projektu P S P U B Process EduAction. To właśnie Kirsten pokazywała dobre praktyki edukacyjne stosowane w norweskich szkołach, które inspirowały nauczycieli. Co najbardziej zapamiętamy?
Zaangażowanie dzieci oczywiście. Nasze dzieci tak polubiły przede wszystkim po pierwsze projektowanie. One mogły brać udział we wszystkim, co tutaj się działo od początku projektu. Rozbetonowanie naszej kostki to był pomysł naszych dzieci, więc wdrożyliśmy te pomysły, a następnie nasadzenia. Młodsze dzieci, klasy pierwsze, drugie, trzecie, wychodziły przeszczęśliwe, mając brudne rączki. Więc myślę, że manualne zajęcia na pewno przyczyniły się do pogłębiania wiedzy też wśród naszych uczniów.
Efekty tego projektu są ogólnodostępne. Zachęcamy Was w szczególności do odwiedzania zarówno wirtualnej, jak i stacjonarnej ścieżki edukacyjnej.
Spacerując wokół szkoły podstawowej numer sto dziewięćdziesiąt pięć poznacie wiele rozwiązań zatrzymujących deszczówkę i dowiecie się, które z nich możecie zrealizować przy swoim domu, bloku czy szkole, bez posiadania specjalistycznej wiedzy czy dużego budżetu. Co więcej, za pośrednictwem kodów Q R odkryjecie bazę wiedzy, a w niej wiele dodatkowych materiałów, publikacji czy wskazówek, jak prowadzić angażujące działania. Zajrzyjcie na stronę dedykowaną projektowi i dzielcie się wiedzą.
Inwestujmy w infrastrukturę błękitną, zieloną, retencjonującą wodę na terenie naszych małych, lokalnych społeczności, ale nie tylko. Zapraszamy do nas, jesteśmy chętni do tego, aby pokazać te rozwiązania. Zachęcam kolegów burmistrzów, burmistrzynie z innych jednostek do skorzystania z doświadczeń, które nabyliśmy podczas projektu w szkole sto dziewięćdziesiąt pięć w Marysinie Wawerskim.
Film został zrealizowany w ramach projektu Szkoła przyjazna klimatowi – Modelowe centrum edukacji na temat łagodzenia i adaptacji do zmian klimatu w mieście, dofinansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy E O G, w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu, obszar programowy Klimat. Więcej informacji na stronie projektu s p k kropka sendzimir kropka org kropka p l. Wspólnie działamy na rzecz Zielonej Europy.